Sejm przyjął ustawę budżetową. Wiadomo, że zostały wyrzucone z niego pieniądze dla służby zdrowia. Co stało się z dwoma miliardami złotych, które miały trafić do polskich szpitali? Sejm obradował w sprawie sytuacji w Polsce. Zadaniem, które mieli przed sobą polscy politycy, było wprowadzenie T Z W. Tarczy antykryzysowej. Nadzwyczajne posiedzenie sprawiło, że przyjęta została ustawa budżetowa. Okazuje się, że wypadły z niej pieniądze, które miały zostać przekazane dla służby zdrowia. Wiadomo już, co stanie się z dwoma miliardami złotych, które miały wesprzeć polskie szpitale. Sejm przyjmuje ustawę budżetową. Służba zdrowia bez dodatkowych pieniędzy. Wczoraj głosami polityków z partii PiS została odrzucona senacka poprawka, która przekazywała dwa miliardy złotych na służbę zdrowia w kraju. Sytuacja, w której znalazła się Polska, związana z epidemią koronawirusa jest ostatnim momentem, kiedy pieniądze powinny zostać odebrane od służby zdrowia. Dziś nie ma żadnych wątpliwości, że służba zdrowia jest niedofinansowana. Dalszy ciąg tekstu pod galerią. Wiceminister finansów wypowiedział się dla portalu Money kropka p l, gdzie tłumaczył, że budżet musiał zostać uchwalony w obecnej formie, ponieważ niezbędny był akt prawny. Leszek Skiba dodał, że ewentualna nowelizacja ustawy budżetowej będzie rozważana w następnych miesiącach. Sejm będzie musiał wprowadzić nowelizację ustawy zgodnie z głosami ekspertów, które pojawiają się w sieci. Nie ma wątpliwości, że ustawa budżetowa będzie musiała przejść nowelizację w nadchodzących miesiącach. Pojawiają się głosy, że uchwalenie tej ustawy to jeden z planów premiera Morawieckiego, który zakłada, że w budżecie państwa nie będzie żadnego deficytu.
Problemy, jakie wiązały się z obejściem dziury w budżecie państwa, pojawiły się jeszcze przed rozpoczęciem epidemii, która nie polepszyła sytuacji, a wyjątkowo ją pogorszyła. Rząd próbował już różnych sposobów, by ukryć, że w budżecie nie ma pieniędzy. Dzisiaj grzeje, jeden. Wszyscy mieli nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Niestety, nie żyje trzynastoletni Łukasz drugi. Pierwsza ofiara koronawirusa w rodzinie królewskiej. Nie żyje księżniczka Maria Teresa z dynastii Bourbon Parma. Dziś, kiedy Polska zmaga się z epidemią, wydaje się niemożliwe, że pieniądze nie trafią do służby zdrowia, która dziś jest najważniejszym ogniwem w walce z koronawirusem. Najlepsze newsy dnia, źródło, In Poland. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.